Witam serdecznie, z tej strony Filip Zabłocki i witam w materiale, w którym troszeczkę z innej perspektywy się przyjrzymy wyborom agencji. Na co zwracać uwagę, na co uważać, kiedy powinna zapalić się czerwona lampka. Także zapraszam do oglądania. Generalnie muszę się przyznać, że osiągnąłem taki mały sukces, bo zaczynałem nagrania e, nagrywając w garniturze, a teraz przeszedłem na dresy. Także to chyba oznacza, że się troszeczkę bardziej swobodnie z Wami czuję, co też fajnie wpływa na rozwój społeczności. Ale wraca, wracając do meritum. Generalnie dlaczego nagrywam ten materiał? Jestem dosłownie po rozmowie, po paru rozmowach z klientami i zawsze słyszę coś takiego, że po prostu no, współpracowałem z inną agencją i to po prostu nie wyszło. Dlaczego tak jest? E, dlatego tak jest, że generalnie Wy jako sprzedawcy, przyszli, przyszli klienci, mam nadzieję, no to prze, przemierzacie jakąś tam drogę, prawda? Jest zawsze na początku problem lub potrzeba. No i jeżeli jest problem, no to zgłębiacie wiedzę na ten temat, jak można dany problem rozwiązać, czyli najczęściej to się sprowadza do tego, żeby zwiększyć sprzedaż albo poprawić wyniki, załóżmy, kampanii A D S, prawda? No i stworzyliście sobie taką koncepcję. Potrzebuję agencji Allegro A D S. No i na przykład szukacie takiej agencji i po prostu wybieracie jakąś firmę i ta firma mówi: chcesz pan A D S? No to panu damy A D S. A generalnie lampka powinna się zapalić wtedy, kiedy się zorientujecie, czy jesteście, czy rozmawiacie z partnerem biznesowym, czy po prostu znaleźliście się w sklepie z usługami. Bo na przykład ostatnia rozmowa z moim, e, znaczy no generalnie ostatnia rozmowa z klientem. E, nie wychodziło to przy współpracy z agencji, prawda? E, dokładnie przeanalizowaliśmy, co się dzieje, jak on sprzedaje, w sensie jaki produkt sprzedaje, od kogo, ile ma mniej więcej na tym marży, e, co go wyróżnia i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I co się okazało? Okazało się, że już na samym początku źle po prostu dopasował swoją koncepcję. Czyli e, klient myślał, że potrzebuje Allegro A D S, a po prostu nie było mu, e, a to nie stanowiło źródła problemu, prawda? Bo jeżeli na przykład ruszacie z marketingiem, no to marketing, czyli Allegro A D S, to jest coś takiego, co pozwala się e, pokazać klientom, prawda? A jeżeli są mankamenty w innych e, tam w innych czynnikach wpływających na sprzedaż Allegro, no to A D S Wam po prostu mogą nie pomóc. I, no i po prostu często taka współpraca nie dochodzi do pożądanych rezultatów, dlatego że po prostu została sprzedana usługa, która nie, która jakby nie, nie rozwiązuje, no sprzedana usługa na nieprawidłową koncepcję, prawda? Więc e, powinna Wam się zapalić taka czerwona lampka wtedy, kiedy po prostu chcecie Allegro A D S i agencja Wam mówi: dobra panie, no to masz Allegro A D S, prawda? Bez jakiegoś tam rozeznania się e, głębszego w, tema- w temacie.
I tak, jak to generalnie, co ja zaproponowałem takiemu klientowi? Był szeroki wywiad odnośnie jego sprzedaży, produktów, na czym mu zależy i tak dalej, i tak dalej. I zamiast za usługę wartą na przykład tam dziewięćset osiemset złotych netto miesięcznie, zaproponowaliśmy mu godzinne szkolenie, które rozwiązało dany problem, który był spowodowany po prostu ofertą, jakością konta, wyglądem konta i tak dalej, i tak dalej. Dzięki czemu za mniejszą ilość pieniędzy mógł w stanie po prostu wyciągnąć więcej. I wtedy, jeżeli się dopracuje takie elementy, Allegro A D S po prostu będzie miało większe, lepsze znaczenie. Kolejna sprawa, na co warto zwrócić uwagę, to oferta. Czy, i, i cały czas podkreślam, czy znajdujecie się w sklepie z usługami, czy znajdujecie się w, w miejscu, gdzie znaleźliście solidnego partnera biznesowego. Bo jeżeli e, na przykład są takie, e, są takie sztywno ustalone pakiety i próbujemy w jakikolwiek rozmawiać z takimi firmami, no to tak, panie, masz budżet, załóżmy tam dwa tysiące złotych miesięcznie, to wtedy pięćset złotych kosztuje tam usługa Allegro A D S. No i często za, za takie pieniądze po prostu jakiś student się na Was uczy. Czasami tak to wygląda. I, e, i po prostu to się wiąże, to się wiąże z tym, że nie ma takiego po prostu zrozumienia, oferta jest zbyt sztywna, a jeżeli oferta jest zbyt sztywna, to jest małe prawdopodobieństwo, że dana oferta będzie akurat do Twojej sprzedaży dopasowana. Kolejną rzeczą to jest Allegro Ads Partner. To jest takie, to jest taki certyfikat, my tutaj mamy Allegro Ads Partner Plus i on pozwala troszeczkę jakby e, troszeczkę się rozeznać na takim etapie, jak duża jest na przykład to firma, ilu mają klientów, ile wydatków miesięcznie wydają w imieniu klientów i jakie tak naprawdę mają doświadczenie. Jeżeli korzystacie z freelancerów, którzy nie mają w ogóle żadnego stopnia partnerstwa, albo co gorsza, robią kampanię logując się na wasze konto, no to jest to po pierwsze niebezpieczne, a po drugie, a po drugie tak naprawdę bardzo, bardzo mało skuteczne i tak na, no, no i generalnie więcej czasu obsługa zajmuje, więcej czasu zajmuje obsługa waszych reklam, a jeżeli więcej czasu zajmuje obsługa waszych reklam, no to generalnie praca, praca, praca na waszych reklamach będzie mniej skuteczna, mniej efektywna. Kolejną rzeczą to jest na przykład inicjatywa, bo jeżeli zawiążecie, zawiążecie taką współpracę z, z jakąś agencją, no to pytanie, czy to będzie tak, że po prostu puszczają Wam reklamę i jest koniec, wasz temat leci w odstawkę, no i po prostu są, są gdzieś te reklamy się emitują, prawda? Jeżeli nie ma inicjatywy, to wpadłeś w taki to troszeczkę schemat, troszeczkę szablon. E, czyli korzystają, e, czyli często to jest na przykład na takiej zasadzie, że po prostu ustalają jakieś wewnętrzne know-how i jeżeli nie ma inicjatywy, nie, nie, nie ma kontaktu, komunikacji, no to prawdopodobnie prawdopodobnie nie ma tak dobrze wykorzystanego potencjału. Bo na przykład jak to u nas wygląda? Jeżeli widzimy, że jakiś produkt ma sens, ma potencjał, warto go zrobić troszeczkę inaczej, to przynajmniej tam dwa razy w miesiącu, czy, czy tam trzy, cztery razy w miesiącu, w zależności od tego, czy jest dużo tematów do przedyskutowania, po prostu kontaktujemy się z takim klientem i, i zwracamy uwagę, że można coś zrobić lepiej, dzięki czemu nasze wyniki będą lepsze. I my mamy większe wyniki i po prostu też klient na tym korzysta. No i kolejną rzeczą, gdzie powinna zapalić się lampka, to jest mówienie: my jesteśmy najlepsi we wszystkim, dla wszystkich i w ogóle jesteśmy super dla każdego. Nie ma, nie ma w całym internecie takiej branży, która byłaby idealna dla wszystkich. Tu powinna zapalić się czerwona lampka. Jeżeli jakaś firma mówi, że są we wszystkim najlepsi, no to prawdopodobnie znajdujesz się w sklepie z usługami. I e, generalnie jak, jak, jak to można, jak to można e, rozpoznać? Można to rozpoznać na, na takiej zasadzie, że, e, że generalnie ta firma jest zapatrzona w siebie, proponujecie im jakieś rozwiązanie, a, jak, a jakby pan podszedł do tego czy tego zagadnienia, e, no i odpowiedź brzmi skutecznie, takie ogólne słowa, które nie mają znaczenia, skuteczne, rentowne, poprawimy wynik i tak dalej, i tak dalej. A jak? No, nie powiemy, bo to jest nasze know-how. No i tak naprawdę to troszeczkę burzy tą wiarygodność. Kolejną rzeczą jest transparentność. Jeżeli nie, nie omawiacie danej strategii, w sensie jeżeli współpracujecie z jakąś agencją i podsyłając Wam statystyki, czy po prostu zwracając się z pytaniem, zwracając się z pytaniem, a jaki Państwo mają pomysł na to, jak planujecie zbudować strukturę kampanii i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, to jest takie, nie wiem, ale zobaczymy po wynikach. No to troszeczkę, znaczy takie agencje zawsze się biorą, bronią e, jakiś tam know-how i tak dalej, co może być z jednej strony zrozumiałe oczywiście, natomiast e, pragnę zwrócić Waszą uwagę, że bardzo ważna jest w tym segmencie transparentność, tak żeby jak, żebyście Wy jako sprzedawcy mieli takie większe zapewnienie o tym, w jaki sposób ktoś ma receptę na Waszą sprzedaż. Kolejna sprawa to jest koszt usługi. Jeżeli, załóżmy, mamy taką ofertę, e, znaczy przez, przez agencja Wam przedstawiła jakąś tam ofertę i na przykład wy, i, i na przykład jest taka sytuacja, że żeby Was zatrzymać, obniżają koszt usługi. No to jeżeli obniżają koszt usługi, no to, to nie ma tak jak w, nego- w usługach nie ma tak jak w negocjacji towaru w sklepie stacjonarnym, że na przykład wezmę ten sam towar za niższą cenę i wynegocjuję wtedy. No, za bardzo to tak w usługach nie działa. Jeżeli na przykład e, jeżeli ktoś Wam proponuje niższą cenę, byleby Was utrzymać, no to po prostu możecie spadać w w priorytetach w wykonywaniu reklam. Przede wszystkim, czym generalnie wszyscy powinni się bronić, to jest wartość dodana, a nie generalnie targowanie się z ceną. Więc jeżeli na przykład ktoś Wam proponuje niższą cenę za taką samą pracę, to też uważam, że powinna się zapalić u Was taka lampka. No i kolejna rzecz, jeżeli mamy na przykład jakieś tam statystyki w Excelu, prawda, to można sobie, yy, zazwyczaj agencje dostarczają coś takiego, że są statystyki i tam jest usunięta nazwa kampanii i, na, i nazwy grupy reklam, żeby nie zdradzać struktury. Ja to oczywiście rozumiem, ale można tam sobie na przykład przefiltrować od kosztów i zobaczyć mniej więcej, jak te struktury reklam są prowadzone. Bo może się okazać, że to, co pochłania najwięcej kasy, najwięcej budżetu, przynosi mały zwrot z inwestycji, a generują Wam na przykład zwroty z inwestycji wysokie na produktach, które się na przykład kilka razy kliknęły, czyli do, doszło do jakiegoś fartownego zakupu. Co to wtedy oznacza? To oznacza to, że generalnie jest nieprawidłowo skonstruowana struktura re- reklam dla produktów, które mają potencjał zasięgowy. To jest jedna rzecz. A druga sprawa, że być może do kampanii podeszli bardzo ogólnie. Na przykład yy, wytaczając, na przykład wytaczając bardzo ogólne strategie, jak, nie wiem, reklamowanie wszystkich ofert z podziałem na ceny i tak dalej, i tak dalej. Generalnie coś, co nie wymaga dużo, dużo czasu i pracy. No i po takich statystykach w Excelu można to jakoś ocenić. Czy ktoś tam dogląda, czy ktoś regularnie sprawdza w trosce o wasze pieniądze, czy po prostu tak, to, takiej sytuacji nie ma. Kolejna rzecz, okres wypowiedzenia umowy, bo <clears throat> no, generalnie dla sprzedawców może to być dosyć uciążliwe, jak na przykład podpisujecie umowę z agencją na czas, załóżmy sześciu miesięcy, ośmiu miesięcy, dwunastu miesięcy. Oczywiście nie wiem, jaką masz firmę. Jeżeli masz bardzo dużą firmę, jeżeli bardzo dużo sprzedajesz, jeżeli szukasz bardzo dobrego partnera biznesowego, to z reguły takie umowy często bywają po prostu o dłuższym terminie, prawda? Natomiast jeżeli, jeżeli jakaś agencja proponuje Ci, załóżmy, dwunastomiesięczny okres umowy i sześciomiesięczny okres wypowiedzenia, trzymiesięczny okres wypowiedzenia i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, no to, no to z reguły yy, trzeba porozmawiać o tym, czy ten okres wypowiedzenia jest możliwe, żeby po prostu skrócić, bo jeżeli, bo jeżeli nie, to się wiąże z dużym, z dużym po prostu ryzykiem. U nas jest to tak, że generalnie mamy okres wypowiedzenia trzydniowy, czyli ten okres wypowiedzenia się broni, znaczy generalnie bronimy okres wypowiedzenia wynikiem, jeżeli na przykład klient nie chce korzystać z naszych usług, bo coś się może wydarzyć, zawsze jest taka na przykład możliwość, no to generalnie nie ma takiego ryzyka, że jeszcze musimy być, być ze sobą związani miesiąc. Więc łapanie Was w długie okresy wypowiedzenia też powinno Wam zaświecić jakąś tam czerwoną lampkę.
Kolejną sprawą jest na przykład kontakt i wiadomość, czy po prostu zapytanie o możliwość zagwarantowania ustalonego minimalnego zwrotu z inwestycji. Bo jeżeli takiej możliwości nie ma, no powinna się zaświecić czerwona lampka. Jeżeli jest taka możliwość, to ok, w porządku, tylko jeżeli to będzie na takiej zasadzie, dobra, proszę pana, to możemy zagwarantować panu dwanaście złotych. No to niestety yy, też powinna z-, zaświecić się ta czerwona lampka, bo macie na przykład gwarantowany zwrot z inwestycji, yy, prawda? Yy, może, może on nie być osiągnięty, yy, może on nie być osiągnięty, no i po prostu jak nie jest osiągnięty, to jak nie ma, jak nie mają wynagrodzenia, to spada, to spada jakość usług yy, i generalnie oprócz tego, że zaoszczędzicie na, na usłudze, to stracicie czas, co też jest takim kosztem, prawda, alternatywnym. Więc jeżeli dojdzie do rozmowy na temat zagwarantowania zwrotu z inwestycji, no to powinniście być, powinniście oczekiwać szerokiego wywiadu o waszej sprzedaży, żeby podejść do tego tematu bardzo poważnie, a nie do tematu, że tak, proszę pana, mamy, niech pan wybierze nas. Oczywiście intencją tego materiału nie jest to, żeby powiedzieć, że nasza agencja jest idealna i tak dalej, a inne wszystkie są złe, bo to nie o to w tym chodzi. Jeżeli nie chcecie korzystać konkretnie z naszych usług, tylko z jakiejś innej firmy, to możecie się odezwać do mnie na maila i ja mam, e, ja mogę Wam polecić po prostu takie agencje, które zweryfikowałem i wiem, że robią dobrą, dobrą robotę. Więc ten film nie, nie tyczy się wszystkich agencji, tylko tyczy się tego, na co uważać i jak się zatroszczyć o swój czas i pieniądze, no bo tak naprawdę po to został stworzony ten kanał. Także mam nadzieję, że troszeczkę rozszerzyłem Ci świadomość w sprawie wyboru takiej agencji. Jeżeli masz do mnie pytania, śmiało pisz, pisz na maila, a z tego miejsca bardzo dziękuję Ci za oglądanie materiału. Zachęcam do lajkowania, subskrybowania, zostawienia dzwoneczka, udostępniania, tak żeby nasza społeczność się rozrastała. Zachęcam Cię do dołączenia do naszej grupy Allegro na Sterydach. Link masz w opisie i w komentarzu, gdzie rozwijamy takie anomalie związane z Allegro i dajemy proste, proste, czasami złożone recepty na rozwiązanie Waszych problemów. A jeżeli wszedłeś na ten materiał dlatego, że szukasz takiej agencji, no to w komentarzu wrzucam link do naszej oferty, gdzie możesz się zapoznać w ogóle i szczególe, jak to robimy i oczywiście pod tą ofertą masz numer telefonu bezpośrednio do mnie. Także dziękuję za oglądanie i widzimy się w przyszłych filmach.